No, już jakiś czas temu nie nagrywałem, więc nagrywam ten filmik dla, dla osób, które oglądają nasz kanał. I dzisiaj jest trochę o K T M-ach, ale też o tym, w jaki sposób możecie myśleć o pieniądzach, coś, co wam wyjdzie na dobre. Więc ja jestem osobą, która lubi motocykle. Właściwie moja, moja, moja miłość do motocykli, tak można byłoby to nazwać, zaczęła się wtedy, gdy moja mama kupiła mi motorynkę, dawno, dawno temu, jak miałem tam lat może, nie wiem, piętnaście, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie wtedy się zaczęła moja miłość do, do motocykli. No i dzisiaj mam tych motocykli trzy, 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 tak. Mam Kawasaki Super Best, sto dwadzieścia pięć centymetrów, bardzo fajny motorek. Mam Duke'a, K T M Duke'a trzysta dziewięćdziesiąt. Między innymi właśnie kupiłem, e, sobie, e, sob-, sobie, jak tutaj popatrzycie, klocki hamulcowe do przodu i do tyłu. E, I, i również jeżdżę Hondą, Hondą N C siedemset pięćdziesiąt X, e, ze skrzynią automatyczną, nie C V T, ona się to nazywają dual, dual transmission, więc, em, ma taki inny system, po prostu jest automatem, ale też można palcami zmieniać. Em, I teraz, e, ta firma, e, K T M, no, ma jakieś problemy finansowe. No i super zacny sprzęt. Widzicie, to jest zresztą fajna kooperacja z, e, z Red Bullem. Red Bull też ma teraz siedzibę w Austrii, chociaż jest to taka tajsko-austri-, Austrii, e, tajsko-austriacka firma. E, wiadomo, Red Bull produkuje drinki. I teraz, jak też popatrzycie na ten sprzęcik, firma, firma Brembo, ale też, e, kupiłem ostatnio firmę, znaczy hamulce Brembo, przód, tył, dwie tarcze. I teraz popatrzcie, dla przeciętnego człowieka to, to jest około czterdzieści tysięcy złotych cena. Dla przeciętnego człowieka w takim jeszcze, wiecie, wieku, że takie moto-, takimi motorami chce się jeździć, bo to jest akurat Duke osiemset dziewięćdziesiąt rakieta. Um, oczywiście zawsze można mieć, widziałem na targach, um, motory z silnikiem dwa i pół litra. Nie wiem po co komu coś takiego. S-, s-, nazywa się rakieta, tak? Rocket, Rocket. Um, Triumpha z trzema, trzema cylindrami. Natomiast tego typu sprzęt, no, zabić się można spokojnie. E, też zmie-, Jest zmieniona, zmieniony wydech na, na Akrapovič, bo oryginalnie właśnie to mnie zastanawia, dlaczego nie takie, takie fatalne wydechy robią. E, czy chodzi im o to, żeby mniej sprzedaży było? Może to też jest trochę problem. Może dlatego ta firma ma problemy, że wielu ludzi, wiecie, nie chce modyfikować rzeczy. Po prostu chcieliby kupić motor, który już wygląda świetnie, już wygląda tak, jak oni by chcieli, tak? Teraz zmienianie rur wydechowych, em, jakieś, wiecie, usuwanie końcówek, czy zmienianie tyłu, czy coś takiego. Wielu ludzi się w takie rzeczy nie chce bawić, więc coś źle ten K T M robi. Ale pytanie, czy to nie jest jakaś świadoma polityka na, chodzi być może o co, żeby ludzie po prostu co? E, sobie chcieli te motory modyfikować, więc nie wiem, czy o to im chodzi, czy nie. No w każdym razie dla przeciętnego e, człowieka czterdzieści tysięcy złotych za taką rakietkę to jest dużo pieniędzy i normalnie na etacie jest to ciężko zrobić. Dlatego jak będziecie chcieli coś w życiu więcej osiągnąć, to musicie myśleć w takich kategoriach, co zrobić, żeby zarabiać pieniądze poza zwykłą pensją. Zdarza się, że ktoś ma świetną pracę, czasami słyszymy jakiś programista czy coś, ale normalnie dla większości ludzi zarobienie dużych pieniędzy na etacie będzie trudne. A jak się nauczycie robienia swojego biznesu, e, nauczycie się zarabiania pieniędzy na giełdzie, e, jak macie pracę, oczywiście ten etap dojścia do jakichś większych pieniędzy to jest troszeczkę złożony, bo na początku wiadomo, ja też pracę kiedyś miałem, więc trzeba, w sensie pracowałem na etacie, więc trzeba się nauczyć czegoś, co możemy sprzedać. I wiadomo, że jak mamy lepsze kwalifikacje, zarobicie więcej. Jak jesteście zwykłym robotnikiem, przykład murarza i pomocnika murarza. Tak? Murarz i pomocnik murarza. Moje pytanie do Was jest takie, kto zarabia więcej? No, prosta odpowiedź. Zarabia więcej murarz. No właśnie. A kto więcej się narobi? Nanosi się tych cegłówek, tych, tej zaprawy i tak dalej. No, pomocnik murarza. Więc macie teraz sytuację, gdzie jeden się narobił mniej i zarobił więcej, a drugi się narobił więcej i zarobił mniej. Więc pytanie jest, kim ty chcesz być? Tym, ty, tym, kim ty chcesz być? Ty, czy chcesz być tym murarzem, czy tym pomocnikiem murarzem? Więc naucz się czegoś, czegoś, co pozwoli ci zarabiać fajne pieniądze w życiu. Ale to dalej nie koniec, bo widzę, niektórzy ludzie męczą nieruchomości, kupili jakieś jedno mieszkanie, drugie, martwią się, że może jakiś podatek będzie wprowadzony w przyszłym roku, czy coś tam. Inna rzecz, kupienie mieszkania dla siebie. Ale jeżeli chodzi o inwestowanie, nauczcie się inwestować na giełdzie. Ja teraz też siedzę na kilku fajnych handlach.
Nie chcę jeszcze zapeszać, więc zobaczymy, jak to, jak to pójdzie, ale na samej pensji nic nie zarobicie. Zarobicie na życie, nie? Zarobicie na życie tyle, żeby po prostu przeżyć. Ale pytanie jest, czy chcecie przeżyć, czy chcecie żyć, tak? Pytanie jest, czy macie myślenie biedaka, czy macie myślenie bogatego, e, bogatego człowieka. Jeżeli chcecie kiedyś mieć jakieś fajne sprzęciki, pojeździć sobie po świecie, e, nie mieć tego finansowego stresu, żyć po prostu, cieszyć się życiem, to musicie robić coś innego niż większość populacji, niż większość, większość ludzi. Dam wam teraz taki przykład. Jeszcze jeden, nie? Wiecie, byłem w innym sklepie, nie, nie konkretnie w sklepie K T M, no ale byłem kupić klocki hamulcowe. No i co? I klocki hamulcowe w moim K T M trzysta dziewięćdziesiąt na przodzie są dobre. I teraz ja um, mówię, to już nie są te czasy, wiecie, że sam muszę coś reperować. Jak, jak potrzebuję, przyjeżdżam do, do, do serwisu i mi to naprawiają. Ale ja mam prawo nie wiedzieć, że klocki hamulcowe z przodu i z tyłu są inne. W tamtym sklepie uparli się, nie ma zwrotów, dobra, nie ma problemu. Ale popatrzcie, jaki partacz sprzedał mi klocki, to są te klocki, na przód, na przód, mimo tego, że potrzebowałem na tył. Później pojechałem do mechanika zmienić to, mówią, że no to nie są dobre klocki. Pojechałem z powrotem do tamtego sklepu, mówi, no nie przyjmują zwrotów. No mówię, nie ma problemu, to sobie zmienię dwa, dwa zestawy. Teraz już wiem, że przód, tył są inne i że tam są, że, że te klocki są inaczej skonstruowane. Ale tak, widzicie, ja mam prawo tego nie wiedzieć, bo nie zajmuję się na bieżąco sprzedażą części. Ale gdybym pracował w sklepie, no to chociażbym zadał takie pytanie, czy na przód, czy na tył. I ja jako osoba, która sprzedaje, powinienem wiedzieć, że jest różnica między tymi, które są na przód i te, które są na tył. I znowu, um, gdyby to była, gdybym był jakimś regularnym klientem, gdyby oni coś regularnie sprzedawali, to bym unikał takiego sklepu, wolałbym kupować gdzieś indziej, bo czuję, że, że mnie, czuję, że mnie źle e, potraktowali. Ale to jest wina tamtego partacza, który mi te klocki sprzedał. Więc bądźmy dobrzy w tym, co robimy. Ja staram się być dobrym inwestorem. Prowadzę szkołę online'ową, staram się dobrze ją prowadzić. Uczę inwestowania, staram się dobrze tego uczyć. E, uczymy w szkole również języków. Staramy się to dobrze, dobrze robić. Jako rezultat e, teraz już prowadzę biznes dwadzieścia, no niebawem będzie dwadzieścia cztery lata, tak? W lutym, w lipcu będzie, nie, znaczy w czerwcu jak przyjechałem, a we wrześniu, pierwszego września będzie dwadzieścia pięć lat, cztery lata, dwadzieścia cztery lata, jak prowadzę szkołę. No i zarobiłem na tym biznesie dużo pieniędzy.
I ty, i wy też, ty też, wy też możecie w życiu osiągnąć więcej, jeżeli raz nauczycie się zarabiać pieniądze, bycia dobrym w tym, co robicie, dwa, nauczycie się oszczędzać te pieniądze, część tych pieniędzy, no i trzy, jak nauczycie się inwestować. I teraz mam takiego znajomego, dobrego znajomego, znamy się też od lat i on tak, przez całe lata potrafi pieniądze zarobić, ale grosz się go zupełnie nie trzyma. Czyli po wielu latach dalej nie ma pieniędzy. Dalej nie ma pieniędzy. Nie nauczył się inwestować, znaczy nie nauczył się e, oszczędzać, nie nauczył się inwestować. Jak się go zapytałem, słuchaj, jak gdybyś tak miał tylko dziesięć procent tych wszystkich pieniędzy, które w życiu zarobiłeś, czy miałbyś dużo kasy? Oj, miałbym bardzo dużo kasy. Czyli zwróć uwagę, że pracuję około dwudziestu lat i za dwadzieścia, za dwadzieścia lat zawsze są jakieś wydatki. To żona, to dziecko, to samochód, to tamto, ale dalej nie zmienia to stanu rzeczy, że nie ma po dwudziestu latach żadnego konkretnego kapitału. A my, jeżeli chcemy, chcemy się rozwijać i chcemy zarobić jakieś fajne, większe pieniądze, to po prostu musimy się nauczyć inwestować. Dlaczego? Dlatego, że w tej książce Najbogatszy człowiek w Babilonie pieniądze są e, przyrównane do niewolników. Wiecie, za dawnych czasów były niewo- byli niewolnicy. Teraz to nie jest fajne słowo, więc załóżmy, że to są wasi pracownicy, tak, którzy dla was pracują. To są wasi pracownicy. Więc jeżeli wy zbudowaliście sobie kapitał i teraz, no dla prostego rachunku, udało wam się za dwadzieścia lat zarobić milion dolarów. Co jest jak najbardziej realistyczne, jeżeli prowadzicie biznes yy, i na początku nawet pracę jakąś tam wykonywaliście, jest mnóstwo ludzi, którzy mają milion dolarów. No to wyobraźcie sobie, że jeżeli z miliona dolarów taki słaby inwestor, słaby inwestor wygeneruje między dziesięć a dwadzieścia pięć procent na rok, ale powiedzmy, niechaj to będzie dziesięć procent. No to z miliona dolarów macie co? Macie sto tysięcy dolarów um, zwrotu. Mogą być lepsze lata, gorsze lata, ale niechaj to będzie dziesięć procent. A inni ludzie, nawet jakby pracowali non-stop, to tych stu tysięcy dolarów nie odłożą nawet przez wiele lat. Także widzicie, siła, potęga umiejętności inwestowania. Teraz wracając do, do naszego Do, do wcześniejszego tematu odnośnie e, e, różnych fajnych rzeczy. Można, wiecie, tak żyć swoje życie, że najtańszy samochód, najtańszy motocykl, najtańsze jedzenie, po co jechać na wakacje, przecież mamy garaż, garaż z papą. Na garażu, na, na dachu można rozłożyć przecież jakiś leżak i też słoneczko leży. Nad jezioro czy gdzieś pojechać, no drogo, ale, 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 ale są pompowane baseniki, można sobie kupić pompowany basenik, a w ogóle to jeszcze można się położyć na balkonie i nóżki mogą wystawiać przez kratki, ale też możemy spędzić wakacje potencjalnie na balkonie. Widzicie sposób myślenia biedaka? Tak myśli biedak, tak? Biedak myśli o tym, żeby przeżyć i my jako ludzie potrafimy przeżyć. Popatrzcie, jest osiem miliardów ludzi, którzy potrafią przeżyć. osiem miliardów. osiem miliardów ludzi potrafi przeżyć. W Bangladeszu żyją, w Afryce żyją. Wielu biednych ludzi, wielu bezdomnych ludzi na ulicach dalej, dalej żyje. Więc co? O co wam chodzi? Wam chodzi o to, żeby przeżyć, czy chodzi o to, żeby żyć? Bo ja chcę żyć. Ja chcę żyć. Ja się chcę cieszyć życiem, chcę żyć. Zresztą od tych dwudziestu czterech lat prawie, że jestem na pracowakacjach, tak można byłoby powiedzieć, bo znalazłem sobie biznes, który kocham i kraj, który kocham i ogólnie i robię biznes, który, który, który kocham, ale wielu ludzi dopiero, wiecie, dochodzi do tego, co to oni w tym życiu chcą zrobić. Um, często um, nie mają kogoś, kto może ich zainspiruje, kogoś, kto ich pokieruje. Więc jeżeli jesteście zainteresowani um, najpierw transformacją swojego myślenia, to na przykład na tym kanale macie setki filmików, które na przestrzeni lat zrobiłem. Mamy grupę inwestorzy i traderzy. Zadawajcie się z ludźmi, którzy was zainspirują. Ludzi, którzy mają jakieś życiowe ceny, cele. I to nie jest żaden materializm. To, że wy na przykład nie chcecie trzydzieści lat spłacać e, e, kawalerki w Warszawie, a chcielibyście mieć dom i jakiś duży garaż i warsztat i żeby wasza żona miała um, ogródek na kwiatki i ładną kuchnię i tak dalej, to to nie jest materializm. To to nie jest materializm. To jest chęć tego, żeby dobrze żyć. Ok. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Hej.